Cześć, siemanko, witajcie w nowym odcinku ze serii Od Starego do Nowego. Dzisiaj akcja zgrabianie i belowanie samemu niestety, ale nie wiem, w następnym odcinku ktoś może będzie już. No, to więc już trochę zrobiłem poza odcinkiem. Szkoda, bo pracownik chory jest i nie mógł po prostu przyjść do pracy, a tak to bym sam nie robił sobie. Ale no jak chory jest, to co ja będę go zmuszał do pracy w chorobie, no wiecie, każdy się źle czuje i wtedy nic mu się nie chce. A co ja mam być taki? No pieniędzy nie dostanie może, ale no wiecie, no. No pieniędzy nie dostanie, ale chociaż ma tam trochę zarobione. No dobra. To jedziemy zgrabić sobie trochę, później pobelujemy, bo nie wiem, czy te wszystkie pola będę na odcinku robił. I też nie wiem kiedy, kurczę, co ja będę, a kiedy będzie live, ale, a to nie, to już późno widzicie ten film, a to co ja będę rozpowiadał się o live'ie. No, to jak zrobię, to zrobię. Ale możliwe, że jak ten będzie wstawiany odcinek, to będzie live. Albo przed na pewno będzie tym odcinkiem jeden dzień. Tak się postaram, żeby był live, ale zobaczymy jeszcze. No, może się uda. Nie jestem pewny, ale nie wiem, czy na odcinku zrobić zbieranie bel? No, zbieranie bel i ustawianie ich. Ale chyba na live zrobię. I jak to? I z pracownikiem jednak chyba. Nie wiem, czy we trójkę nie będziemy robili niedługo odcinka. Bo by fajnie było we trójkę. Ale zobaczymy. Ale, no mówię, by było fajnie, ale nie wiem, jak to będzie. Bo Kacper już, wiecie, nie chce być rolnikiem, tylko tam jakiś inny zawód i już no po prostu nie przyjeżdża. Pojechał tam do szkoły. Znaczy teraz nie chodzi, bo jest sierpień, ale ten, nie wiem, co on tam robi, tak szczerze.
Pewnie tam, nie wiem, nie będę gadał, bo nie wiem i tyle. Bo po co mam gadać, jak nie wiem, nie wiem w ogóle. Ale też fajna zgrabiarka, nie wiem czy większa od tamtej, ale ładnie pasuje wszystko do John Deere'ka moim zdaniem. Cały zielony zestawik i git. Ale też od Fendta odszczepiliśmy turako, Fendtem belujemy dziś. I też zapomniałam wziąć ten, jak to kamerki. No kamerki jak przyjechali z paliwem, ale fajnym takim przyjechali, z takim różowym manem. I też mniej mamy pieniędzy, bo no wiecie, od razu zniknęło mi z konta, jak tam mi ten zatankowali paliwa. No coś takiego chyba. Nie wiem, tak szczerze, czy to tak się mówi, czy nie. Ale dobra, powiem, że zatankowali mi paliwo do zbiornika i tam wzięli już z konta od razu. No to więc git, bo nie będę musiał tam, wiecie, tam dopytywać się i to wszystko płacić. Od razu wzięli i git będzie. Też, kurczę. Jo. I nie wiem, czy wszystko będziemy belować. Może to, może nie. I też przyjedziemy teraz rowerem na pole, bo no po prostu mi się nie będzie chciało chodzić. To rowerem przyjedziemy. Później na pracę albo na coś ten rower weźmiemy i tyle. I pojedziemy do domku. Chyba że na polu zostanie, ale no nie jestem pewny tego, bo wiecie, bo może ktoś iść i po prostu wziąć sobie. Bo są tacy ludzie, ale ja taki nie jestem oczywiście. Dobra. Dobra. Dobra, tutaj, dobra. Dobra. Okej. <laughs> Dobra. Jedziemy. Okej, dobra. Jo, jo.
Lecimy. I kurczę, w końcu trzeba tę pszenicę skosić, bo w końcu, no w końcu zapomnę do końca już, bo zapominam o tej pszenicy, ale chyba, albo nie, na odcinek to zostawię sobie. No na odcinku będzie. A tam później się pozbiera. A no dobra, już wiem, jak to zrobić. Najpierw ten skosimy i później jak będzie się zwoziło i te słomy bele, żeby nie przepinać tego wszystkiego, to wtedy i przy okazji siana. Tak zrobimy. Bo no byśmy tak w sumie nie musieli, mogliśmy oddzielnie, ale przepinać by trzeba było wszystko. A tak to by nie było trzeba. Ale to już by parę, no z dwa kursy będą na pewno wtedy. Ale fajnie w sumie. Czekajcie, muszę wykręcić. Nie wiem, czy... Kurczę. Okej. Dobra, git. A jak tam? Kurczę. Nie wiem, co powiedzieć. Mam po prostu. Bo nie mam nic do gadania. A, zimę, nowe sprzęty. Fajne. Parę nowych sprzętów. Jeden ciągnik. I żeby nie było, to już tyle mamy paliwa, bo zatankowaliśmy tamte dwa. No Fenda znaczy nie. I dobra, czekajcie. Lecimy. A ja na kierownicy jedę tym rowerem. Tu, dobra, dawaj. Skręcamy. Jedziemy tu, dawaj, dawaj. I tutaj też. Jo, jo. Jo, ale trochę będzie tutaj tej pszenicy i słomy. Ale pszenica pójdzie dla kurek naszych. Nie wiem, czy mówiłem, że postawiłem. Nie no, chyba mówiłem, że postawiłem ten. A patrzcie. Patrzcie, gdzie będziemy wozili ten rowerek. Nie, to czekajcie.
Czekajcie. O, czekaj. No i to, dobra, chłopie. I teraz ręczny, żeby nie spadł. No i chłopie, pa. Odpalamy go. Zamykamy drzwi, odpalamy Sipmę. Czekajcie. A, chłopie. O! Dobra. Jak to? No. I patrzcie, chłopy. Patrzcie, chłopy. Tutaj takie grube wałki, bo tu podwójnie zgrabiałem. No patrzcie. I rowerek jest, pędzi. Jak coś, to będę na rowerku wracał. Dobra, lecimy, bo to... A, dobra. Niech się ciągnie tam. Za tu prasą? Okej. Nie wiem, czy całe pola będziemy z tym, jak to belowali. Ale chyba to raczej nie. Po co? No dawaj. I ciekawe... A teraz belka się nie wywali. Dobra. Dobra. Lecimy. Lato jest, to jest gorąco, to trzeba coś sobie uchylić. Szybę z przodu na przykład. I daszek. Okej, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Stop. Dawaj, stop. No trochę jest tych belek. Ale jak będzie nowa prasa, to już tyle nie będzie. Znaczy, czy nie będzie nowej prasy na pewno teraz? Po co ja wam to w sumie mówię, jak to miała być niespodzianka, co będzie? Ale okej. Ale no w sumie wiecie. Dobra, prasy nie będzie, ciągnik będzie i coś innego. Jeszcze parę sprzętów nowych chyba. Ale nie jestem pewny. No, dawaj, dawaj. A, jeszcze... Ale... Nie wiem, czy kredytu nie będziemy brali. A to wszystko. Ale nie jestem pewny. No, dobra. Dobra, i to okej.
O kurczę. Ojejku, ale mi się nie chce tego zgrabiać. Nie belować, znaczy zgrabiać to jeszcze mogę, ale belować to mi się nie chce totalnie. No zamykaj się, praso. Ale jakby jeszcze mało belek było, to okej, ale dużo to takiego pola mi się nie chce się belować, ale myślę, to już. Dobra, dawaj. Nie wiem, przejedziemy dookoła i taki króciutki odcinek zrobimy. Bo po co długi? A długi nie jest potrzebny wcale. Ale my to chyba na live dokończymy. No dawaj, zamknij się. Na live to może dokończymy, zobaczymy. Pewnie będzie live wcześniej niż ten odcinek, ale miesza o to. Ale i tak pewnie ten odcinek długo będzie trwał. No czekajcie. Dobra, miniaturkę zrobiłem. Odcineczka. Fajną. Nie no, znaczy zwykłą taką. Nie fajną, tylko zwykłą po prostu i tyle. No dawaj, wywalaj się, belko. Ojejku. Trochę zbugowana jest ta Sipma, ale i tak trzeba nią belować, bo jak się nie ma pieniędzy na nową prasę, to jedynie można sobie wypożyczyć, a po co pożyczać na raz? Tylko tak naprawdę. To rozumiałbym, jakby pożyczałem na rok albo na coś innego. Za takie ceny, co tam mają. To jo, ale nam tam na raz, żeby raz belować to wszystko, to mi się nie opłaca. Ja już wolę tu się pomęczyć. Też by do pasowało, że te belki nie pasowały. Ale jak niedługo będzie, jak to nowa obora może, jak damy rady. Ale nie jestem pewny, pewnie nie będzie na razie, ale może kiedyś. Ale planujemy wszystko. Dlatego Kuba wyleciał do Niemiec, żeby zarabiać pieniądze nam na gospodarstwo. Ale będę musiał tak zrobić raz, że nic tam nie będę siał na polach i wylecę z nim. Sprzeda się byki i zobaczymy, jak tam jest na tych Niemcach. Może bym dużo zarobił, przyleciałbym od nowa z nim.
Jo. Ale nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy się by udało nam we dwójkę jechać do Niemiec. Albo do Belgii. Nie, do Niemiec. On w Niemczech pracuje na gospodarstwie. I mówi, że odzwyczaił się już od takich sprzętów. To więc trochę dziwne, ale mówi, że Challengerem na gąsienicach jeździ. To więc mnie to zdziwiło. A mają jeszcze tam jakiegoś kupywać, to więc jo, git by było, fajnie by było takimi na odcinku pojeździć. Okej. A nie wiem, a spytam, czy on nas nie będzie chciał jakieś filmy nagrywać z tych Niemiec. To by się u niego może mieli. A nie wiem. Dobra, bo ja tylko to zbalować dookoła i kończyć. To jeszcze tutaj przejedziemy ten wałeczek i jo. I już naprawdę kończymy odcinek. Ja sobie to dokończę, nie wiem kiedy, może na live'ie, może poza odcinek.